Edukacja jest ważnym elementem w ogóle jakby świadomości tego, jak się czujemy, jaki jest stan naszego zdrowia. Jako spółka opiekujemy się w tej takiej podstawowej opiece zdrowia prawie czterdziestoma tysiącami mieszkańców Opola, to jest bardzo dużo. Oczywiście do tego należy dodać wszystkie nasze poradnie specjalistyczne, ale profilaktyka i edukacja to jest ten element, o którym nie należy zapominać, bo często właśnie ta świadomość, czyli pewna wiedza, w jaki sposób przygotować się do badań, przed jakim wyzwaniem stajemy, jest szalenie ważna, stąd takie spotkania jak to dzisiejsze mają wagę nieocenioną. Każdy człowiek ma gdzieś pewne jakieś tam ograniczenia w głowie, które powodują, że do pewnych badań podchodzi się z taką pewną dozą nieśmiałości. W przypadku kobiet oczywiście jest to wizyta u ginekologa, w przypadku mężczyzn na przykład u urologa. Natomiast jedno i drugie badanie jest szalenie ważne, stąd jeszcze raz podkreślę taką ważność tego dzisiejszego spotkania, bo ta edukacja pozwoli, pozwoli na pewno tym młodym osobom przełamać pewne bariery, które posiadają i poddać się badaniu, żeby mieć świadomość tego, że wszystko jest okej.
Pierwsze spotkanie, które dzisiaj jest zorganizowane, dotyczy ono przede wszystkim edukacji, jeszcze takiej szeroko pojętej, na temat e, chociażby pierwszej wizyty u ginekologa, tematu antykoncepcji, e, czy po prostu szczepień przeciwko H P V. W kontakcie z rodzicami e, młoda dziewczynka nie zapyta o pewne kwestie, to już musi być zależne od relacji z mamą. Jeżeli więź jest silna, relacja jest e, dosyć, e, e, że tak powiem, prawidłowa, tak, to tutaj nie ma obaw o pytania dotyczące chociażby pierwszego współżycia czy antykoncepcji. Natomiast w większości faktycznie jest to temat tabu, rodzice niechętnie podejmują ten temat, natomiast nastolatki też krępują się po prostu pytać. Będziemy omawiać badania cytologiczne, na pewno pokażę, jak wygląda sprzęt do pobierania badania cytologicznego. Na pewno dziewczyny też będą mogły tutaj u nas zobaczyć, jak wygląda gabinet ginekologiczny, po to, żeby po prostu z tematem się oswoić, nie mieć takiego dużego stresu w, w momencie, kiedy będzie konieczność wizyty lekarskiej.
W tej chwili żyjemy w takim czasie, gdzie dostęp do informacji jest bardzo łatwy, natomiast nie zawsze te informacje są zgodne z prawdą, tak? Czasami y, dzieciaki, poszukując informacji, trafiają na jakieś przekłamane rzeczy, no i dobrze jest, jeżeli mają kogoś zaufanego, z kim mogą porozmawiać. I często zdarza się, że przychodzą, żeby po-, pogadać i zweryfikować tą y, swoją wiedzę. Y, no, czasem jest tak, że, że nie mogą tego zrobić właśnie z rodzicami, wolą porozmawiać ze mną, czy, czy psychologiem, czy pedagogiem szkolnym, bo po prostu jest im łatwiej niż z rodzicem.